Dominika, moja najstarsza córka, jest moją dumą. Jestem bardzo szczęśliwa, że jest moim dzieckiem. Kocham ją i podziwiam za wszystko, co do tej pory osiągnęła, a myślę, że jej mocną stroną jest jej uśmiech, którym potrafi zarażać innych. Trzymam cię, za ciebie kciuki i bardzo cię kocham.
DominikaSiepka, odkąd przyszła do nas do zespołu, a było to mniej więcej chyba ponad rok temu, e, okazało się, że jest bardzo otwartą i życzliwą osobą, e, wulkanem energii na co dzień i na wieczór w sumie również zawsze uśmiechniętą. E, bardzo szybko wkupiła się i w grupę młodzieżową, i w grupę studencką, a dzieci, z którymi prowadzi od pewnego czasu zajęcia, pokochały ją, jej uśmiech, jej wdzięk, jej e, życzliwość.
Dominiko, jak się czujesz
Super.
przed swoim pierwszym wykładem?
Uwielbiam tutaj studiować.
Dominiko, co ci się podoba w tych studiach?
To, że y, będę po nich robiła to, co najbardziej kocham.
Jaki kierunek studiujesz?
Y, pedagogika wczesnoszkolna i przedszkolna.
Mhm.
Y, I zamierzam pracować z dziećmi. Już w sumie zaczęłam y, tą pracę, także to będzie tylko kontynuacja. Dobra,
Dominika, powiedz teraz, jakie jest twoje motto życiowe? Czym się w życiu kierujesz?
Najbardziej kiedyś czytałam trochę więcej książek, teraz mam na to trochę mniej czasu, bo teraz już piszę pracę licencjacką i, i nauka, i, pra-, i praca, i taniec. Ale spodobało mi się takie jedno zdanie w książce Paulo Coelho, to możliwość spełnienia marzeń sprawia, że życie jest tak fascynujące. I rzeczywiście moje życie jest fascynujące, ponieważ staram się spełniać swoje marzenia i, i właśnie tym się w życiu kieruję.
Żeby poznać mocne strony kobiety, trzeba było być na dworcu w Krakowie o dwunastej, gdzie pociąg miał czterogodzinne opóźnienie, a ciocia Dominika potrafiła rozbawić cały peron, tańcząc, śpiewając i skacząc.
Pani Dominika według mnie jest bardzo fajną osobą, ponieważ była opiekunką na dwóch obozach i naprawdę sprawowała się bardzo dobrze, ponieważ były różne zabawy i różne konkursy.
Według mnie Dominikę kochamy za to, że jest taką pozytywną osobą. Wszystkich nakręca pozytywnie, cały czas się uśmiecha. Nigdy nie widziałam jej jeszcze smutnej. Do zespołu właśnie wnosi tą radość i wszyscy wokół niej są uśmiechnięci.
I musimy tutaj od Mikołaja, zresztą że Mikołaj wszystkich dzieci nie widzi. Bo nas na kolanach.
Pani Dominika jest zawsze uśmiechniętą, pogodną osobą, a kiedy tańczy, wkłada w to całe swoje serce.
Pani Dominika jest bardzo ważnym punktem w naszym zespole. Umie zagrać w piłkę, dobrze tańczy, na, na obozie była naszym opiekunem. Codziennie przychodziła do nas do pokoju i kontrolowała, czy u nas jest spokój. Mamy nadzieję, że Dominika wygra konkurs na Mocne Strony Kobiety i wszystko potoczy się dla niej dobrze. Dla nas jest ona bardzo ważna i dziękuję Wam za oglądanie.